Cześć, z tej strony Daniel Kamiński. W dzisiejszym odcinku odpowiem na pytanie, czy jeżeli Twoja spółka nie ma swoich nieruchomości, to czy Ty jako prezes, jako udziałowiec bądź jako osoba trzecia możesz tej spółce użyczyć tych nieruchomości właśnie pod ten kredyt. Jak to wygląda w Polsce, jaka jest wykładnia banków, tego dowiesz się z tego odcinka. Podstawową kwestią jest to, że jeżeli Twoja spółka potrzebuje większego kredytu albo ma trudniejszą sytuację, wtedy tak naprawdę będzie wymagana nieruchomość jako zabezpieczenie tego kredytu. Tak, niczym innym nazywana po prostu twardym zabezpieczeniem. I teraz, jeżeli na przykład prowadzisz działalność handlową bardzo często, czy usługową, wynajmujesz swoje biura, ale swoich biur nie posiadasz, magazynów nie posiadasz, też od kogoś wynajmujesz i tak dalej, i tak dalej, możesz spotkać się z takim problemem, że no kurczę, moja spółka nie posiada żadnej nieruchomości, którą mogłaby ofiarować pod zabezpieczenie. I tutaj właśnie przychodzi odpowiedź na pytanie z początku filmu, czy osoba fizyczna, prezes, udziałowiec, osoba trzecia może ofiarować taką nieruchomość pod zabezpieczenie dla kredytu, dla spółki. Jak najbardziej tak. Jest taka możliwość, każdy chętny, kto jest w jakikolwiek sposób ze spółką związany, czy to prezes, czy to udziałowiec, czy też osoby teoretycznie postronne, nie wiem, rodzina prezesa, rodzina udziałowca, czy na przykład jakiś przyjaciel po prostu, który gdzieś tam, nie wiem, wspólnie interesy, nie wiem, robicie na danym terenie i chciałby z jakichś tam powodów użyczyć takiej nieruchomości i ta nieruchomość będzie atrakcyjna dla banku, no to jak najbardziej jest to możliwe. Oczywiście dwie kwestie. Pierwsza kwestia, no to będzie troszeczkę więcej formalności, no bo mamy osobę trzecią, osobę fizyczną, nie wiem, która chce swój prywatny dom, prywatne mieszkanie, być może jakiś budynek biurowy, który wynajmuje prywatnie swoim najemcom i z tego czerpie jakieś też tam prywatne korzyści ofiarować, więc trzeba będzie jeszcze dodatkowe dokumenty sporządzić na tą okoliczność. No i druga kwestia, oczywiście nie każda nieruchomość się bankowi podoba i to nie chodzi o to, kto ją daje, ale po prostu położenie, wielkość miasta, typ nieruchomości i tak dalej. Oczywiście wrzucę w opisie tego filmu odnośnik do innego filmu, w którym opisuję właśnie, jakie nieruchomości są pożądane, jakich nieruchomości bank z kolei nie lubi, tak żebyś mógł sobie po prostu porównać. Natomiast reasumując temat, jak najbardziej osoba trzecia może dać prywatną nieruchomość pod zabezpieczenie kredytu dla spółki. Mieszkania, domy, budynki, grunty itd., itd. Jeżeli nieruchomość się spodoba w banku, nie będzie stanowiło to problemu, że tą nieruchomość nie daje spółka, tylko daje osoba trzecia.
Jeżeli podobał Ci się ten materiał, chciałbyś więcej wiedzy z zakresu tego, jak finansować spółki w Polsce, wejdź na mojego Facebooka, wejdź na mojego YouTube'a, znajdziesz tam mnóstwo materiałów odnośnie tego, jak starać się o kredyty dla spółek w Polsce. A tymczasem cóż, dziękuję za obejrzenie i do następnego. Pozdrawiam.